Witam serdecznie. Kolejny filmik z cyklu miało być krótko, a zobaczymy, jak będzie. Dlatego, że myślę, temat jest wartościowy, ważny i bardzo potrzebny. Może zróbmy najpierw takie wprowadzenie. Otóż słyszysz słowo transerfing, wiesz, że to jest metoda osiągania celów i postanawiasz to sprawdzić. Jak działa ten transerfing? I moje pytanie brzmi, jaki bierzesz cel do zrealizowania? Najczęściej ludzie biorą cel pierwszy z brzegu, czyli ważny i pilny. No i co się dzieje dalej? Zaczynają stosować narzędzia transerfingu i nie zawsze działa. Nie zawsze cel osiągają. No i o co tutaj chodzi? To nie chodzi o to, że transerfing nie działa, to chodzi o to, że niekoniecznie Ty potrafisz posługiwać się właściwie narzędziami transerfingu. Transerfing to jest metoda, która jest kompletnie inna od tego, czego zostaliśmy nauczeni. To jest zupełnie inny sposób osiągania celów niż ten, który został nam wdrukowany poprzez naszą socjalizację. To są zupełnie nowe nawyki, nowe nawyki mentalne, nowe nawyki emocjonalne. To jest zupełnie inny sposób działania, nawet w tej rzeczywistości zewnętrznej. I tego wszystkiego musisz się nauczyć. Więc nie zawsze od razu wszystko wychodzi nam idealnie. I znowuż wracamy do tego, że potrzebujesz dać sobie czas, żeby nauczyć się właściwie korzystać z narzędzi transerfingu. Dam Ci jeszcze inny przykład. Czasami jest tak, że ludzie słyszą o tej metodzie, to słowo jest teraz modne, znowu wraca i czasami mają nóż na gardle i myślą sobie, to będzie metoda, która pozwoli mi rozwiązać tę sytuację i sięgnąć po mój cel. No i znowu, nie uczy się żeglowania w trakcie burzy.
Czyli nie uczysz się nowych umiejętności, kiedy coś pilnego, ważnego, trudnego dzieje się w Twoim życiu, bo nie masz czasu na naukę i na to, żeby popełniać błędy. Natychmiast zawyżasz potencjały. Jest niewielka szansa, że sięgniesz po swój cel, kiedy jeszcze nie umiesz dobrze posługiwać się tymi narzędziami, a czas cię pogania, albo ty poganiasz siebie w czasie. Kolejna rzecz. Ta metoda, właśnie transerfing, kiedy się za niego zabieramy, i to jest też moje doświadczenie, obnaży wszystkie Twoje niedoskonałości, wszystkie Twoje wyzwania w tak zwanym rozwoju osobistym. To właśnie ta metoda pokaże Ci, jak radzisz sobie ze swoimi emocjami, gdzie i jak zawyżasz potencjał. Pokażę Ci, czy jesteś skupiony. Pokażę Ci, gdzie rozpraszasz swoją energię. Pokażę Ci, jak mocno jesteś zaangażowany i zdyscyplinowany. To jest nieprawdopodobne, ale właśnie transerfing obnaża wszystko to, nad czym potrzebujemy popracować. Więc jeżeli Ty tak z buta wchodzisz w tę metodę i tak naprawdę powinieneś sobie dać czas, żeby się tego wszystkiego nauczyć, żeby bardzo mocno się zmienić wewnętrznie, ale Ty sobie tego czasu nie dajesz, ponieważ cel, jaki sobie stawiasz od razu na wejściu, jest ważny i pilny. Więc możesz się rozczarować. To, do czego Cię zapraszam, to jest wziąć sobie cel, który jest dla Ciebie kompletnie nieistotny. Jedna z moich znajomych, z którą spotykamy się w Katowicach w każdym miesiącu na kawce z Tafti, to jest takie otwarte spotkanie dla każdego, można przyjść i poznamy się, porozmawiamy, powymieniamy swoje doświadczenia. Opowiadała właśnie, że ona sprawdzała, jak działa ten transerfing i Dała sobie taki cel. Chcę zobaczyć czarnoskórą kobietę i jeszcze wejść z nią jakąś interakcję, żebyśmy jakoś były wspólnie w jakimś miejscu. Po prostu. Cel kompletnie nieistotny, dla niej nieważny. Będzie to dobrze, nie, to nie będzie. Zgadnij, co się stało po kilku dniach. Spotkała czarnoskórą kobietę, z którą weszła w jakąś interakcję i były na wspólnym spotkaniu. Czyli zobacz, ćwiczyła narzędzia, sprawdzała, jak to działa na celu kompletnie nieistotnym. Jeżeli natomiast chcesz sprawdzić, jak to działa, chcesz się nauczyć zasad, narzędzi manifestowania, kreowania, sięgania po cel, narzędzi transerfingu i technik Tafti, to weź sobie na początek cel ważny, ale nie pilny. Czyli weź coś, co jest dla Ciebie ważne, stanowi jakąś wartość, ale możesz sobie dać na to czas. Możesz sobie pozwolić na to, żeby podczas tej drogi do tego celu uczyć się, rozwijać się, popełniać błędy, korygować się. I wtedy to ma o wiele większy sens. Tym bardziej, że nasz umysł, ponieważ to jest tak inny sposób myślenia i tak inny sposób sięgania po cel, niż jesteśmy przyzwyczajeni, nauczeni, więc nasz umysł potrzebuje dowodów, że to działa, że to ma sens, że to jest wartościowe. Nasz umysł potrzebuje dowodu, inaczej będzie cię sabotować. Inaczej zniszczysz sobie całą motywację. Jeżeli ty sięgniesz, jeżeli będziesz ćwiczyć narzędzia, stawiając sobie cel ważny, ale nie pilny, to dasz czas też swojemu umysłowi na to, żeby zobaczył, to działa. Czyli można wysiłkowo, z napięciem, presją cisnąć, a można inaczej. I jeżeli ty dasz kilka dowodów swojemu umysłowi, że można inaczej niż do tej pory, to umysł zacznie cię wspierać. Dlaczego? Bo sam się przekona, że to działa.
I że to jest wartościowa metoda, skuteczna metoda, bo dostanie od Ciebie dowód. Pamiętaj, nie uczy się żeglowania podczas burzy. Jeżeli nie umiesz żeglować, płyniesz z kimś, ale wtedy, kiedy jest piękna pogoda, kiedy nic szczególnego się nie dzieje, kiedy nie ma żadnych wyzwań, bo masz czas, żeby się uczyć i żeby popełniać błędy i żeby je korygować. Kochani, to jest cudowna, piękna, skuteczna metoda osiągania celów, ale potrzebujemy się jej nauczyć. Więc wybieramy na początek cele nieistotne dla nas albo cele ważne, ale niepilne. Tyle chciałam dzisiaj powiedzieć. Serdecznie zapraszam. Akademia Transerfingu, warsztaty, webinary, kursy online, a jeżeli potrzebujesz mojego wsparcia indywidualnego, to zapraszam Cię. Umów się do mnie na taką niezobowiązującą konsultację. Poznamy się i zobaczymy, w czym mogę Ci pomóc i jak mogę Cię wspierać. Ściskam, pozdrawiam, do kolejnego filmu.